Okej, jesteśmy na rybach. Martynka już też zaczęła nagrywać, ponieważ chyba pierwszy raz się uda złowić merlina, czyli żaglicę. Na razie zakładam na głowę. Zaraz opowiem całą historię. Tylko moment. Okej, więc wygląda sprawa następująco.
To nadal tam jest?
Tak. Coś się dzieje. Coś się dzieje. E, tu przed chwilą duża żaglica bawiła się z naszą rybką. Mamy takie no, wędki. E, byliśmy w punkcie, gdzie łowiliśmy sardynki. Sardynka na haczyk i wrzucamy. Generalnie łowi się w ten sposób, że z tego co się zorientowałem, że... Okej, okay. No, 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 no. Open this one, okej. Okay. Że patrzy się, gdzie te żaglice skaczą i tam próbujemy. I tu mieliśmy tak, że widać było zawirowanie na wodzie bardzo duże, ale e, chyba się tylko po... O, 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 o! Coś jest nerwowa.
No bite, play.
Just play. Maybe attack after play. Ale to też niesamowicie wyglądało, takie duże zakotłowanie się, taki wir na wodzie. No, ryba jest. Ryba jest w łowisku, jak to się mówi. <clears throat> A tutaj zaraz, słuchajcie, jest taka dżungla. Widzisz?
Tak.
Zakotłowało się?
Tak. Po prawej od styropianu.
No musi coś być, musi, musi, musi. Czuję w kościach. O, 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 o. Ja pierniczę. Jest! Second, yy, następna. Second one. It's two. Fuck. Jezu, czekamy tylko, aż zacznie wybierać. Chciałem tylko okolice jeszcze pokazać na szybko. Odpłynęliśmy troszeczkę.
Hmm?
He?
It's just playing.
He.
I think have the little fish already.
No niesamowite. Dla mnie to są emocje olbrzymie.
Oh, big fish today. Uh, bring up, we go remove.
They have something? This?
Yeah.
Okay. Uh, oh, oh.
Okay.
Normalnie jak w symulatorze wędkarskim. Tam mamy następną wędkę zarzuconą. Okej. I to są żywotne żywce. <coughs> Tak. Nie jest za głęboko, ale pewnie zdycha jest.
Co jest?
Z dziesięć metrów głębokości. Ale już widać dno. <coughs> Zmieniamy pozycję. Nie, nie wiem dlaczego. Chyba na głębszą wypływamy. Jak tam ekscytacja sięgłe, sięgnęła zenitu? A u mnie tak. Czuję w kościach. Normalnie ja to wiem, ja to czuję. Zaraz coś się będzie działo i to będzie się grubo działo. Dobra, ale dlaczego z jakiegoś powodu zmieniamy pozycję? Chyba za dużo łódek po prostu. Za dużo łódek tam po prostu płynie. I nasz tutaj przewodnik stwierdził, że też zmienimy miejscówę. Może one mają jakieś utarte szlaki na... Realnie, no nie wiem.
Ja myślę, że oni mają tu swoje obczajone sposoby i miejscówy. Okej. W ogóle na początku to było tak, że się trochę wkurzyłem, bo... Bo sobie pomyślałem... Pomyślałem sobie, e, że... Bo mieliśmy tylko trzy żywce. No i pomyślałem, że będzie tak, jak w zeszłym roku, że połapię jakichś takich małych, kolorowych rybek i wrócimy do domu, a tutaj nie, popłynęliśmy na punkt, gdzie yy, nałapaliśmy mniejszych ryb. No i faktycznie uczciwie, bardzo, bardzo uczciwie próbujemy. Coś się zaplątało. Ło, ho, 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 ho. Ale buja w ogóle coś mnie mdlić zaczęło. Okej, na razie kończę pierwszy film. Oczywiście, że się nigdy nie nauczę montować, ale jak się nauczę, to będzie cały długi z holem ryby.
Not strong. Not strong enough.
Not strong? No.